Czekamy na panią redaktor. Jestem. No to już znaczy, że możemy zacząć.
Szanowni Państwo, witamy serdecznie na konferencji Solidarnej Polski. Szanowni Państwo, tyle praw dla mniejszości niemieckiej w Polsce, ile praw dla mniejszości polskiej w Niemczech. Dzisiaj w Sejmie Rzeczypospolitej Polskiej odbywa się Zgromadzenie Ogólne OBWE, ale to zgromadzenie powinno odbywać się w Berlinie. W Berlinie, gdzie dyskryminowana jest od 31 lat mniejszość polska, pomimo podpisania polsko-niemieckiego traktatu 17 czerwca 1991 roku Niemcy do dnia dzisiejszego nie respektują artykułu 20 polsko-niemieckiego traktatu i nie finansują chociażby nauki języka polskiego ojczystego oraz nie uznają praw polskiej mniejszości instytucjonalnie. Nie znajdziemy ani jednej pozycji w niemieckim budżecie federalnym wspierającym organizacje polskie działające na terenie RFN. Zgodnie z danymi Ministerstwa Spraw Zagranicznych w Republice Federalnej Niemiec mieszka 867 tysięcy obywateli Rzeczypospolitej. I w związku z tym, że Solidarna Polska i Prawo i Sprawiedliwość przywraca polsko-niemiecką symetrię, dzisiaj 20 posłów Solidarnej Polski złożyło w ramach działań dotyczących polsko-niemieckiej symetrii ważny projekt ustawy. Jest to ustawa likwidująca przywilej, faktyczny przywilej mniejszości niemieckiej w Polsce, całkowicie nieuprawniony. Naszym zdaniem ten przywilej narusza konstytucję, narusza równość wobec prawa. Konstytucja mówi jasno, że nie ma żadnego podziału ze względu na narodowość, jeżeli chodzi o siłę głosu polskiego obywatela. Zresztą standardem w Unii Europejskiej jest brak takich przywilejów. Są tylko trzy państwa. Wynika to tylko i wyłącznie ze sporów etnicznych, czyli Chorwacja, Rumunia i Słowenia, które mają pewne formuły przywilejów. Natomiast w Republice Federalnej Niemiec nie ma żadnego przywileju dla mniejszości polskiej, dla Polaków. Nie ma nawet finansowania nauki języka polskiego. Dlatego odgrzewamy niejako projekt ustawy Prawa i Sprawiedliwości z roku 2004, tak aby zmienić już potem zmienione kodeksem wyborczym z roku 2011 regulacje, które obowiązują od ponad 20 lat. Nie ma możliwości, naszym zdaniem, akceptowania sytuacji braku symetrii w traktowaniu polskiej mniejszości w Niemczech i mniejszości niemieckiej w Polsce i na przykład akceptacji nieuprawnionego przywileju dla mniejszości niemieckiej, tak, który powoduje, że w chwili obecnej jest jeden poseł mniejszości niemieckiej, który dostaje się właśnie z uwagi na ten przywilej do polskiego Sejmu. W dniu dzisiejszym również, szanowni państwo, zgodnie z tym, co zapowiedzieliśmy dokładnie rok temu, Złożyłem poprawkę wykreślającą kolejne 119 milionów złotych w budżecie na rok 2023 dla mniejszości niemieckiej na naukę języka niemieckiego. Niemcy nie dość, że mieli 31 lat od podpisania traktatu na stworzenie ram finansowania nauki języka polskiego w Niemczech, to mieli ostatnie 12 miesięcy, żeby po tym, jak polskie państwo w końcu w sposób profesjonalny upomniało się o dyskryminowanych Polaków w Niemczech, żeby mogli zareagować i uchwalić na poziomie swojego budżetu taki budżet, który zagwarantowałby Polakom i mniejszości polskiej w Niemczech finansowanie nauki języka polskiego ojczystego. Nie zrobili tego i dokładnie tak jak rok temu zapowiedzieliśmy jako Solidarna Polska, składamy kolejny wniosek, przywrócimy polsko-niemiecką symetrię według standardu niemieckiego. Niemiecki standard to jest 0 euro na język polski ojczysty w niemieckich szkołach, więc naszym zdaniem standardem polskim również będzie 0 złotych na naukę dodatkową dla mniejszości niemieckiej języka polskiego. Te pieniądze chcemy oczywiście przeznaczyć dla Polonii, dla Polaków dyskryminowanych czy w Niemczech, czy w innych państwach, po to, żeby wspierać swoją własną diasporę. I nie ma zgody, aby w Unii Europejskiej ta praworządność, o której tak często mówią Niemcy, była tak bezczelnie przez Niemców łamana. Zastanawiam się, gdzie są w ogóle politycy lewicowi, którzy tak często mówią o dyskryminacji, o tolerancji, tutaj właśnie w polskim Sejmie, którzy nie reagują na to, jak polska mniejszość jest dyskryminowana w Niemczech, ale Solidarna Polska upomina się o te prawa nie dla przywileju wyborczego dla mniejszości niemieckiej i zdecydowanie nie dla akceptacji braku symetrii w finansowaniu nauki języków w Niemczech i w Polsce. Nie zgadzamy się na to, aby Niemcy w sposób bezczelny nadal artykuł 20 z traktatu polsko-niemieckiego z 17 czerwca 1991 roku, w którym Niemcy zobowiązały się do finansowania nauki języka polskiego ojczystego, podkreślam, ojczystego, nie dla imigrantów, bo niektóre landy finansują i traktują Polaków jak imigrantów. My jako Polska, jako Rzeczpospolita traktujemy obywateli polskich mniejszości należących do mniejszości niemieckiej, narodowości niemieckiej jak mniejszość, a nie jak imigrantów. I nie zgadzamy się na to, aby ten atrybut odbierać Polakom, którzy mieszkają dzisiaj w Niemczech, żeby nie mogli uczyć się w trybie szkolnym w niemieckich szkołach, bo traktowani są w taki sposób, że w niektórych landach uczą się jak imigranci w małych salkach, bez nauczycieli języka polskiego, jako zajęcia dodatkowe, bez wpisu na świadectwie. Na to absolutnie nie ma zgody. Walczymy o prawa Polaków w Niemczech i dlatego jestem przekonany, że Sejm wesprze naszą poprawkę i doprowadzimy do tego, do czego Niemcy chcieli, żebyśmy doprowadzili, do wyrównania statusu finansowania języków zgodnie z traktatem. Skoro Niemcy nie finansują nauki języka polskiego, Polska również nie powinna finansować dla mniejszości niemieckiej nauki języka niemieckiego.
Szanowni Państwo, mija już więcej niż 30 lat po podpisaniu traktatu polsko-niemieckiego. Jeżeli strona niemiecka chciałaby, aby te relacje wyglądały w sposób tak, jak to zapisano w traktacie, to spełniłaby wszystkie wymagania tego traktatu. Tymczasem widzimy, o czym wspominał pan minister Kowalski, że Niemcy zupełnie inaczej do tego podchodzą. Symetria jest czymś naturalnym. Dobre relacje wymagają symetrii, wymagają pełnego szacunku. Jak nazwać sytuację, kiedy Polska finansuje nauczanie języka niemieckiego jako mniejszości, a strona niemiecka ignoruje, tak jakby w ogóle Polacy nie mieli też obywatelstwa Republiki Federalnej Niemiec. To, co w tej chwili się dzieje za naszą zachodnią granicą, to jest świadectwo tego, że traktuje się nie w porządku mniejszości, traktuje się w sposób taki, który nie jest zgodny z polską racją stanu, również z dobrymi relacjami pomiędzy Polską a pomiędzy Republiką Federalną Niemiec. Dlatego ta poprawka ma przywrócić pewne proporcje, symetrię tego, co tak naprawdę powinniśmy już dawno zrealizować i projekt, który dzisiaj przedstawiamy, projekt przygotowany przez pana ministra, przez Solidarną Polskę, zakłada podobne rozwiązania jak z 2004 roku i to są sprawiedliwe rozwiązania, bo Polska nie może tolerować dłużej takiej sytuacji, że Polacy są traktowani jak jacyś imigranci, a w Polsce finansuje się mniejszość, a w parlamencie polskim zasiada niemiecki poseł, jak widać Polaków nie ma w parlamencie niemieckim, a jeżeli chodzi o mniejszość, czy właściwie o liczbę Polaków, którzy żyją, jest ich blisko prawie milion, no to świadczy o tym, że Niemcy po prostu no, nie chcą zachowania proporcji, nie chcą zachowania symetrii i nie wywiązują się z zobowiązań. Jeżeli te dobre relacje miałyby wyglądać tak, jak to było w założeniach traktatu polsko-niemieckiego, no to Niemcy by spełniły te zobowiązania. Nie chcą, 30 lat na to nie wystarczyło, to powinniśmy po prostu zgodnie z racjonalną zasadą symetrii przedstawić i przyjąć ten projekt. Mam nadzieję, że projekt spotka się z akceptacją wszystkich klubów parlamentarnych, również w tym Platformy Obywatelskiej, bo rozumiem, że są w stanie postawić się po stronie racji polskiej, a nie po stronie niemieckiej, chociaż czasami mam wrażenie, że ta mniejszość jest trochę większa niż w polskim parlamencie, niż tylko ten jeden poseł. No ale to już wynika bardziej z uwarunkowań politycznych niektórych opcji politycznych w polskim parlamencie. Dziękuję.
Czy są może jakieś pytania?
Tak, panie pośle, ja chciałam zapytać o to, czy pan uważa, że sprawy pedofilskie powinny mieć ten okres przedawnienia, czy może, tak jak postuluje opozycja, zawsze, żeby można było do nich wrócić i osądzić tych, którzy dopuścili się molestowania czy
Pani redaktor, nie jest tajemnicą, że w sprawach pedofilów, czy którzy ludzi, bandytów, którzy popełniają tak obrzydliwe przestępstwa, no, nie ma słów parlamentarnych, które można by to było tutaj użyć i nie ma też rozwiązania na tyle humanitarnego, które chciałbym wypowiedzieć. No, rozwiązanie powinno być bardzo mocne. Nie będę mówił w tej chwili o jakichś możliwościach sankcjonowania, które w polskim prawie nie mogą funkcjonować, ale może pani się domyśleć. No bo jak ktoś skrzywdzi małe dziecko, to nie ma miejsca na przestrzeni na pewno na to, żeby gdziekolwiek się znalazł. Ja najchętniej sam bym wymierzył karę wobec takiej osoby, ale nie mogę tego zrobić i chciałbym tu zatrzymać zachować pewne standardy wypowiedzi. Co do opozycji, kiedy był projekt zaostrzenia przepisów dotyczących właśnie kar dla pedofilów, opozycja Platforma Obywatelska była przeciwko. Kiedy wprowadził minister sprawiedliwości rejestr pedofilów, wszyscy atakowali, twierdzili, że tam nie ma jakichś zawodów, co było nieprawdą, zresztą to było wszystko sprostowane. Prawo i Sprawiedliwość, Zjednoczona Prawica, Solidarna Polska, szczególnie minister Ziobro, wprowadził nie tylko zaostrzył przepisy, ale instrumenty, wytyczne, wszystko to, co dotyczy aparatu państwa dzisiaj ścigającego tych obrzydliwych przestępców. I Zjednoczona Prawica podchodzi do tego w sposób zero-jedynkowy. My nie uważamy, że należy tutaj bawić się w jakieś takie no, podejścia lewicowe, że to współczuć tej osobie. Współczuć należy ofiarom i chronić ich przed tymi bandytami. Jeżeli mnie pani pyta o przedawnienia, to ta dyskusja oczywiście niech się odbędzie, ale należy zastanowić się nad aspektem takim bardziej czysto formalnym i zapytać Ministerstwo Sprawiedliwości, jak to jest możliwe z punktu widzenia na przykład materiałów dowodowych, podstawowych czy oskarżeń, czy jakichś innych materiałów. Ja nie chciałbym mówić ani, że jestem za, ani przeciw, bo też nie jestem właściwy do tego, żeby udzielać odpowiedzi w imieniu Solidarnej Polski, no to minister Sprawiedliwości najlepiej do tego, jak się ustosunkuje, czy któryś z wiceministrów.
A chciałby pan kary śmierci dla pedofilów? Czy jak pana słowa rozumieć?
To jest moje prywatne zdanie moje jest takie, że dla kogoś, kto popełni tak obrzydliwy czyn na małoletnim, rozwiązanie powinno być bardzo mocne, ale wiem, że w Polsce tego typu rozwiązania nie mogą funkcjonować z uwagi na inne uwarunkowania międzynarodowe. Sądzę, że pani się ze mną zgodzi, że jeżeli pedofil zgwałci małe dziecko, to sądzę, że kara powinna być radykalna i powinniśmy chronić.
Ale myśli pan o karze śmierci? Tak dobrze pana...
Ale to pani redaktor, jeżeli mnie pani pyta, jakie jest moje prywatne zdanie, tak uważam, że coś takiego mogłoby być, ale w polskim systemie prawnym jest to niemożliwe z uwagi na uwarunkowania międzynarodowe.
Ja mam pytanie do pana ministra Kowalskiego. Czy rozważa pan na przykład w niedalekiej przyszłości taki scenariusz dołączenia do Prawa i Sprawiedliwości, czy w ogóle widziałby się pan w szeregach Prawa i Sprawiedliwości?
Nie mam zielonego pojęcia, skąd pan redaktor w ogóle takie pytanie zadaje. Moją partią jest Solidarna Polska. Jestem dumny, że jestem członkiem Solidarnej Polski pana ministra Zbigniewa Ziobro. Solidarna Polska jest coraz mocniejsza. Solidarna Polska miała rację w kontekście relacji polsko-unijnej, w kontekście obrony polskiego węgla, w kontekście krytyki przechodzenia na gaz ziemny. Minister Zbigniew Ziobro jest znakomitym liderem i jestem przekonany, że w przyszłym Sejmie będzie nas wielokrotnie więcej.
Czyli nie widzi się pan w PiSie?
Nie, absolutnie.
A pytam też o to w kontekście między innymi wpłat, no bo wpłacał pan tylko na kampanię Joachima Brudzińskiego, a na polityków Solidarnej Polski żadne kampanie miał.
Znakomity polityk, pan Joachim Brudziński. Gdybym miał jeszcze raz wpłacić z własnych pieniędzy, to dla tak aktywnego polityka, jakim jest pan Joachim Brudziński, wpłaciłbym zdecydowanie. Tak uczyniłem w roku 2019, jeszcze wcześniej, przed tym niż byłem członkiem Solidarnej Polski. Uczyniłbym to jeszcze raz. Pan Joachim Brudziński przejdzie do historii III Rzeczpospolitej za to, że przywrócił godność całemu województwu zachodniopomorskiego, bo on jest twarzą.
A to ono nie miało godności, przepraszam?
Nie, to jest tak, że pamiętamy czasy Platformy Obywatelskiej, kiedy te wszystkie ważne inwestycje dla województwa zachodniopomorskiego nie były realizowane. Nie był realizowany Baltic Pipe, nie były realizowane kwestia chociażby tunelu pod Świnoujściem, nie było takich rozbudowy dróg, nie było inwestycji w infrastrukturę, nie było rozwojów azotów w Policach. No, twarzą tych wielkich sukcesów jest pan Joachim Brudziński. Myślę, że dzisiaj bez względu na to, jakie mamy poglądy polityczne, polityków należy oceniać za skuteczność. Joachim Brudziński doprowadził do tego, że zachodniopomorski jest silnym województwem, jest naszą taką bramą Rzeczpospolitej na inne rynki.
Czy na co odpowiem?
Tak, wiceminister finansów między innymi, ale także wcześniej rzecznik rządu zaapelował do Solidarnej Polski, żebyśmy państwo, tutaj cytuję, zeszli z tej takiej antyunijnej drogi twardej.
Tak, bardzo.
Czy coś się zmieni w polityce Solidarnej Polski? Czy rzeczywiście jest tak, że prezes Kaczyński namawia ministra Ziobry, żeby podjąć kompromis
Coś ty, czy...
Pani redaktor, każdy z nas może uczyć się na błędach.
z 15?
Ja sądzę, że i ten wiceminister, rzecznik rządu doskonale wie, jakie błędy popełniono. Akurat tak się składa, że pyta pani przedstawicieli Solidarnej Polski, która miała rację. Niestety mieliśmy rację, bo Unia Europejska nas oszukała, więc pan minister i pan rzecznik rządu doskonale wie, że w tych sprawach jakakolwiek postawa, która ślepo ufa Komisji Europejskiej, jest błędem. Po drugiej stronie mam twardych negocjatorów. Unia Europejska to nie jest dobry wujek. To jest kwestia również pewnych decyzji, które muszą być uwarunkowane bezpieczeństwem i bezpieczeństwem również suwerennościowym. Gdybyśmy robili wszystko to, co chciała Unia Europejska, no mielibyśmy po pierwsze zdecydowanie większy kryzys, jeżeli chodzi o energetykę. Dzisiaj jesteśmy w sytuacji bardziej komfortowej. Zresztą to jest również paradoksalne, że w polskim parlamencie czy polscy publicyści nie zauważają jednej rzeczy, że dzisiaj w sprawach na przykład międzynarodowych to liderzy europejscy mówią, że Polska miała rację. W sprawach KPO Solidarna Polska miała rację, dlatego że przestrzegaliśmy, że jakiekolwiek mechanizmy warunkowości, a dalej jeszcze wpłacanie dodatkowych środków finansowych jest czymś, co jest krok za daleko, dlatego że nas oszukano w tym aspekcie, dlatego powinniśmy reprezentować postawę, która będzie no, tutaj konsekwentna.
Tylko że Polskę nie obejmuje mechanizm Warunkowości. To nie jest tak jak w przypadku Węgier.
Szanowni Państwo, my w swojej krytyce...
To nie ma zastosowania akurat w tej sprawie.
Szanowni Państwo, my w swojej krytyce w stosunku do Unii Europejskiej, eurokratów i tak jesteśmy bardzo umiarkowani w stosunku do tego, w jaki sposób od 2 lat Polska jest poniżana i atakowana. Ale zadaję zawsze takie bardzo podstawowe pytanie. Kiedy rozmawiamy między innymi o eurokredycie KPO, a więc o tej składowej 23,9 miliardów euro, o którą tak wielką batalię toczy PSL i Platforma Obywatelska, że powinniśmy te pieniądze natychmiast przyjąć, pożyczyć za wszelką cenę, to trzeba zadać sobie proste pytanie. Jaki jest koszt finansowy dla Polski za pobranie tych 112 miliardów złotych? Do 2058 roku tylko i wyłącznie z tytułu składki członkowskiej, podwyższonej składki członkowskiej, bo w 2020 roku składka członkowska z tytułu spłaty KPO została zwiększona o 0,6 punkta procentowego, to daje 14-16 miliardów euro do roku 2058, czyli zaokrąglając 75 miliardów złotych. A gdyby dzisiaj jeszcze zgodzić się na propozycję eurokratów, żeby pod KPO zwiększyć składkę członkowską o 1 400 000 000 euro, czyli 6,5 miliarda złotych, to oznaczałoby, szanowni państwo, że Polska do roku 2058 za 112 miliardów złotych dotacji bezpośrednich musiałaby wpłacić ponad 300 miliardów złotych, czyli 3 razy więcej mamy wpłacić eurokratom za te 112 miliardów złotych, które dzisiaj są przedmiotem tego sporu. To są bardzo racjonalne pytania. Nawet nie jest policzony koszt tak zwanych kamieni milowych. I w tej sprawie to Solidarna Polska miała rację, kiedy w roku 2020 mówiliśmy, nie bierzmy pośrednictwa Komisji Europejskiej, sami sobie stwórzmy jako Polska własny KPO, własny fundusz, pożyczmy bez pośrednictwa, bo ani tych pieniędzy nie ma, spłacamy te pieniądze, a do tego ich koszt nie jest znany. Jeżeli jest znany koszt spłaty 23,9 miliarda euro tutaj przez państwa, to proszę o tym powiedzieć, bo ja tego kosztu nie znam.
A koszty teraz, jakie Polska płaci za to, że musi pożyczać na rynku już nawet w obcej
Koszt.
Ale tak jak pani powiedziałem,
walucie, panie pośle, 8% już w tej chwili wynosi ten koszt, więc na rynku jest dużo drożej.
my spłacamy KPO miliardami złotych, my spłacamy miliardami.
Ale nie o to pytałam. Pytałam, czy prezes Kaczyński, proste pytanie zadałam, czy prezes Kaczyński jest w stanie was przekonać, żeby wykonać pół kroku do tyłu, dlatego że Polska potrzebuje pieniędzy w sytuacji kryzysowej. Proste pytanie.
O tym, jakie będzie stanowisko Solidarnej Polski w zakresie KPO, już wszyscy dobrze wiemy, że my uważamy, że w tym aspekcie Polskę po prostu oszukano i teraz zresztą mamy licznik, a propos kosztów, to na przykład za plastik tak płacimy 150 milionów miesięcznie. Pan minister Szymański zafundował Polsce 3 miliardy 200 milionów. Ten licznik Szymańskiego cały czas bije, co świadczy o tym, że te środki finansowe my wpłacamy, tak jakbyśmy poszli po kredyt do banku na określony cel. Kolega może zbankrutować, więc mamy hipotekę, wszyscy razem za to odpowiemy. Ratę mamy zwiększoną, a pieniędzy dalej nie widzimy. No to o czym mówimy? Mówimy o zwykłym oszustwie. Następne pytanie.
Dziękuję.
Skoro o Niemcach panowie
Ostatnie pytanie.
Mówili, chciałem zapytać o niemiecki system Patriot. Czy on powinien funkcjonować, bronić naszego nieba tutaj w Polsce?
Ja mam pełne zaufanie i mamy pełne zaufanie do pana ministra Mariusza Błaszczaka, do pana wicepremiera. Jestem przekonany, że podejmuje decyzje zgodne z polskim interesem. Wspieramy te decyzje. Moim zdaniem osobistym propozycja, aby Patriot broniło nieba ukraińskiego przed rosyjskim najeźdźcą, jest propozycją jak najlepszą, ponieważ te systemy powinny być przede wszystkim wykorzystywane dzisiaj w działaniach wojennych i ta decyzja powinna być wspierana i ten polski postulat powinien być wspierany przez wszystkich polityków. Dziwi mnie to, że Niemcy nie wysyłają uzbrojenia w takiej ilości, na jakich ich po prostu stać na Ukrainę, że cały czas blokują polskie działania, działania polskiego rządu w zakresie sankcji, w zakresie chociażby cen maksymalnych na gaz ziemny. To pokazuje, że Niemcy cały czas są w tej chwili niejawnym, ale jednak sojusznikiem takiej polityki prorosyjskiej i my jesteśmy dokładnie na odwrotnej skali. My zdecydowanie wspieramy twarde działania i w 100% ufamy panu premierowi Błaszczakowi.
Panie ministrze, czyli jest pan za tym, żeby NATO przystąpiło do wojny z Ukrainą, rozumiem, tak?
Dziękujemy bardzo, dziękujemy. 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 Jeszcze pytanie a propos projektu.
Panie ministrze? Panie ministrze, jest pan za tym, żeby NATO przystąpiło do wojny z Ukrainą? Bo takie byłyby konsekwencje, bo Ukraina nie jest w NATO, w związku z czym...
Pani redaktor, jestem za tym, żeby... Pani redaktor, chcę powiedzieć, że dzisiaj wiele państw, w tym również Polska, pomaga Ukrainie, dostarcza w
Ale ja nie pytam o to, tylko czy pan uważa, że NATO powinno się zaangażować w wojnę w Ukrainie, bo takie będą konsekwencje wejścia między innymi rakiety Patriot i żołnierzy natowskich na teren Ukrainy.
związku z tym, w związku z bez żadnych żołnierzy natowskich można wysłać.
No ale inaczej się nie da, no bez żołnierzy natowskich nie zainstaluje się rakiety, no.
Polecam, pani redaktor, dzisiaj przewodniczący
Proszę mi wierzyć,
Litości, no.
Stoltenberg dzisiaj wypowiedział się w tym aspekcie.
dokładnie się tak.
Dziękuję.